Ania, dlaczego się nie podpisałaś? Ania nie podpisała. Ja podpisałam. Dzień dobry.
Krzysiek będzie strzelał.
Może tam nie ma nie zawsze.
Dzień dobry. Otwieram czterdziestą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Wądroże Wielkie. Witam wszystkich radnych. Witam pana skarbnika Dariusza Sobocza, witam pana sekretarza Tomasza Głębickiego, witam pana kierownika referatu yy, gospodarki komunalnej. Witam pana Łukasza Nowickiego, witam panią Małgorzatę Lipińską. Przystępujemy do ustalenia kworum. Proszę państwa radnych o potwierdzenie obecności na tablecie. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy trzynastu radnych, co stanowi kworum, przy którym możemy obradować i podejmować uchwały Rady Gminy. Sesja zwołana została na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym na wniosek wójta gminy Wądroże Wielkie. Odczytam wniosek.
Pan Andrzej Hawran, przewodniczący Rady Gminy Wądroże Wielkie. Na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym wnoszę o zwołanie sesji Rady Gminy Wądroże Wielkie. Proponowany termin zwołania sesji to dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, godzina ósma trzydzieści. Z poważaniem wójt gminy Elżbieta Jedlecka. Odczytam porządek obrad e, wnioskowanej sesji. To jest otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad, przedstawienie porządku obrad, podjęcie uchwał. Pierwsza w sprawie upoważnienia kierownika Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Wądrożu Wielkim do załatwienia indywidualnych spraw dotyczących świadczeń pieniężnych dla osób, które zapewniły zakwaterowanie i wyżywienie obywatelom Ukrainy. Druga w sprawie zmian w budżecie gminy Wądroże Wielkie na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Trzecia w sprawie zmiany uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej. Punkt czwarty. Zamknięcie obrad. I składam wniosek do, o wprowadzenie do porządku obrad w punkcie uchwał uchwały w sprawie przedłużenia terminu rozpatrzenia skargi. Czy wnioskodawca zgadza się na rozszerzenie porządku obrad?
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję bardzo. W związku z tym będę prosił Państwa radnych o rozszerzenie porządku obrad o tą właśnie kolejną uchwałę. Bardzo proszę o przegłosowanie mojego wniosku. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada Gminy większością głosów poparła mój wniosek. Przystępujemy zatem do ustalenia porządku obrad po zmianach. Bardzo proszę o przegłosowanie porządku obrad po zmianach. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada, Rada Gminy przyjęła jednogłośnie przeczytany przeze mnie porządek obrad. Przystępujemy teraz do punktu trzeciego. Jest to podjęcie uchwał. Jako pierwsza jest to uchwała w sprawie upoważnienia kierownika Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Wądrożu Wielkim do załatwienia indywidualnych spraw dotyczących świadczeń pieniężnych dla osób, które zapewniły zakwaterowanie i wyżywienie obywatelom Ukrainy. Bardzo proszę pana sekretarza o przedstawienie nam.
Dziękuję. Szanowni Państwo, zgodnie z wprowadzoną specustawą dotyczącą właśnie kwestii związanych z pomocą osobom uchodźcom z Ukrainy, ustawodawca wprowadził możliwość uzyskania wsparcia finansowego przez osoby, które przyjmują uchodźców do swojego domu. Zgodnie z, z tą ustawą wprowadzoną, te przepisy wprowadzały też konieczność upoważnienia kierownika Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, czy też organu, który będzie to rozpatrywał, do, do, do tego, aby te wnioski mógł rozpatrywać i wypłacać środki. Dlatego taki projekt uchwały przygotowaliśmy. Przedstawiam go Państwu. Projekt uchwały jest skonsultowany z nadzorem wojewody. Dziękuję.
Dziękuję. Słucham Państwa. Bardzo proszę, jeśli ktoś ma jakieś pytania, bardzo proszę o zadawanie pytań dotyczących tej uchwały. Nie widzę, wszystko jasne, w związku z tym proszę Państwa o przegłosowanie tego projektu uchwały. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada Gminy jednogłośnie podjęła uchwałę w sprawie upoważnienia kierownika Ośrodka Pomocy Społecznej w Wądroże Wielkim do załatwienia indywidualnych spraw dotyczących świadczeń pieniężnych dla osób, które zapewniły zakwaterowanie i wyżywienie obywatelom Ukrainy. Kolejna uchwała jest to uchwała w sprawie zmian w budżecie gminy Wądroże Wielkie na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. I tu poproszę o omówienie chyba pana skarbnika. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, jeśli chodzi o zmiany w budżecie, zachodzi konieczność wprowadzenia w związku z otrzymaniem środków na zadanie dotyczące przebudowy drogi na działce sto siedemdziesiąt jeden w Jankowie. W związku z tym, że te środki dostaliśmy, z, zachodzi konieczność wprowadzenia tego zadania, które wcześniej nie było w tym projekcie, oraz drugie zadanie dotyczące rekultywacji terenów na działce w Wądrożu Wielkim przy wojsku. Dostaliśmy dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące sto dwadzieścia na tą pierwszą, na to pierwsze zadanie dotyczące Jankowa, natomiast osiemdziesiąt cztery tysiące w tej chwili jest zaplanowane w budżecie jako wydatek na rekultywację. Wniosek jest w trakcie rozpatrywania i te, i te środki otrzymamy. Warunkiem jest, warunkiem było rozpatrzenia, znalezienie się tego projektu w budżecie. Pozostałe dochody dostaliśmy, otrzymaliśmy ponadto środki trzydzieści osiem tysięcy zero dziewiętnaście siedemdziesiąt sześć na Fundusz Pomocy na Rzecz Mieszkańców Ukrainy. Są to środki, które wcześniej wydatkowaliśmy i zostały zabezpieczone w GOPS-ie w wysokości siedemdziesięciu tysięcy, czyli A-konto, czyli mamy swego rodzaju refundację. I cztery tysiące otrzymaliśmy środki na Noweliza-, nowe, nowości książkowe dla placówek przedszkolnych i przedszkola. Pozostałe zmiany mają charakter porządkowy, czyli przemieszczenie między paragrafami. Na tym polega zmiana w budżecie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Halo, halo, halo. Czy słychać mnie? Dziękuję bardzo. Chyba słabo mnie słychać. Czy ktoś ma pytania z Państwa radnych? Bardzo proszę, radny Walaszczyk i radna Dynowska. Radny Walaszczyk, bardzo proszę.
Ja mam pytanie odnośnie tego zadania w, w tej przebudowy tej drogi w Jankowie. Jakie to było zadanie i kiedy składaliśmy na to papiery?
Te, te zadania, dokumenty składane były wcześniej, natomiast nie, miałem, nie mieliśmy w ogóle wiedzy, czy będzie to rozpatrzone i jak będzie. W momencie, kiedy jest uchwała Sejmiku, jest uchwała Sejmiku, my w tym momencie mamy obowiązek i mo-, i musimy zgłosić, pokazać to zadanie. To zadanie jest z dwóch źródeł finansowane, czyli jest finansowane od wojewody i z urzędu, z, z U M W D, czyli z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego. Czyli mamy dwa źródła finansowania, w tym plus oczywiście wkład własny. To zadanie było składane wcześniej, zupełnie
To jest,
W
wcześniej.
to jest ta
W
sierpniu, w
droga we,
sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego
sierpniu w tamtym roku.
Tak schowana droga
roku.
to jest ta wewnętrzna droga, tak?
Tak, tak, to jest droga wewnętrzna.
Ta druga, ta jedna zrobiona, druga.
Radna, radna Magdalena Dynowska, bardzo proszę.
Mm, To moje pierwsze pytanie, e, jaki mamy wkład własny z budżetu gminy, e, jeżeli chodzi o remont tej drogi?
Jeśli chodzi o tą drogę, to zadanie jest czterysta pięć tysięcy sto pięćdziesiąt tysięcy osiemset osiemdziesiąt.
Mhm.
Radny Pustelnik się zgłaszał.
Tak, jest tak.
Tak jest nasz wkład.
czterysta tysięcy?
czterysta pięć tysięcy jest całość zadania. sto pięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt jest nasz wkład własny.
Rozumiem.
Radny Pustelnik, bardzo proszę.
Mówi Pan o rekultywacji terenu tutaj boiska. Na czym ona, na czym ona będzie polegać?
Tak, boiska tutaj. Rekultywacja? Nie znam się na, na rekultywacji. Na czym polega rekultywacja?
Ja mogę odpowiedzieć.
Bardzo proszę.
Znaczy tak, wyrównanie terenu, y, nawiezienie nowej humusu, tak, bo ta, ta, teraz ta trawa już wygląda jak wygląda. Tam po środku mamy ten plac kostki granitowej, y, betonowej. On też już y, no, siadł, bo pod spodem idzie sieć wodno-kanalizacyjna, więc ten plac też będzie do przełożenia. Plus y, odmalowane zostaną te wszystkie wiaty drewniane.
A z jakiego to programu?
Dolnośląska Odnowa Wsi.
Mhm.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania? Magdalena Dynowska, proszę.
Mm, e, To powtarzam jakby to samo pytanie, tak? A wkład własny, jeżeli chodzi o budżet gminy do tej inwestycji?
trzydzieści dziewięć dwieście.
A jeszcze jedno pytanie. A czy z tego programu Odnowa Wsi Dolnośląskiej nie można było e, może w pierwszej kolejności zrobić
Bardzo proszę.
Boisk sportowych na terenie gminy?
Nie my decydujemy o przyznaniu środków finansowych.
A kto? A kto, kto składał wnioski?
Fundusz. A to no wnioski są składane.
A kto wyznaczył miejsca?
To gmina składała wnioski na rekultywację tego terenu, który nie jest koszony cały rok przez dziesięć lat, a boiska, które są dbane, to, to jakoś nie przyszło do głowy, żeby to zrobić.
Właśnie.
Nie wiem, o czym pan rozmawia. Składamy wnioski tam, gdzie jest możliwość uzyskania środków finansowych.
No myślę, że z tego funduszu można było takie same środki pozyskać na te obiekty sportowe.
Myślę, że po kolei wszystkie rzeczy będą ewentualnie realizowane.
Po kolei to takie bardzo enigmatyczne słowo.
Mierzmy siły na zamiary. Wszystko zależy od tego, jakie są środki finansowe.
No dobrze, ja nie, nie, nie mówię, że to jest zły kierunek, tylko osiemdziesiąt kilka tysięcy, gdzie my, gdzie, gdzie powiedzmy środowiska sportowe zmagają się z tym, żeby utrzymywać te obiekty własnym sumptem.
Natomiast mówię, wie pan,
Ja bym to zrobił inaczej, poszedł najpierw starostwo.
to znaczy z drugiej strony, wie pan, w centrum, w centrum wsi coś takiego jak tam jest to klepisko, no to takie trochę wstyd.
Zaniedbany.
Zaniedbane.
Zaniedbany przez lata. Bo ja tam nie widziałem, żeby przyjeżdża tamtędy często i nie wiem, że to boisko było cyklicznie koszone.
Więc jest szansa, skoro jest szansa uzyskania środków i zrobienia tego boiska.
To a propos uwaga do ostatnich dyskusji z panem Gombickim na temat tego, co się pracuje, jak się pracuje i gdzie się wykonuje jaką pracę.
Ale ja się tu pozwolę nie zgodzić, panie przewodniczący, jeśli pan pozwoli.
Bardzo proszę.
W ubiegłym roku systematycznie ta część, to miejsce było koszone. Czy to, czy to na zlecenie, czy to na zlecenie gminy, czy też chyba przy, przy wykorzystaniu, przy wykorzystaniu traktora.
Systematycznie, systematycznie to jak często? Ale systematycznie to jak często, panie Gombicki?
Systematycznie w miarę potrzeb.
Czyli raz na trzy miesiące, tak?
Widocznie tak było potrzebne.
Czyli taka jest systematyka. A wie pan, jak, żeby utrzymać obiekt sportowy, wie pan ile trzeba, jak często trzeba kosić, żeby utrzymać obiekt sportowy odpowiedniej jakości?
Każda systematyka jest... Panie radny, to jest teren rekreacyjny, a nie sportowy.
No dobrze. Ja tylko mówię, że można było te środki wykorzystać troszkę inaczej.
To jest teren rekreacyjny yy, i tutaj,
Może trzeba się zastanowić na przyszłość, gdzie się składa wnioski i w jakim celu będziemy co robić. Bo ja nie mam nic przeciwko temu, żeby to, bo to, z tego boiska prawdopodobnie też będą korzystać mieszkańcy i bardzo dobrze. To są inne obiekty funkcjonujące, do których jakoś nie bardzo e, chcemy się dokładać.
yy, tak jak wspomniałem, to jest teren rekreacyjny służący ogółowi mieszkańcom, ogółowi mieszkańców,
To już mi pan tak tłumaczył budowę drogi. Jak pan pracował w starostwie, taką samą retoryką mi pan to tłumaczył. Taki kierunek tłumaczenia.
którą
Ale ja mam nadzieję, że pan złożył taki wniosek odnośnie no boisk.
E, cały czas o tym rozmawiamy.
Nie, nie, pan złożył taki wniosek.
Nieformalnie. Tak płynie ten wniosek. Zresztą był składany, w zeszłym roku był składany wniosek e, o zakup ogrodzenia, które jeżeli jakoś nie doszło do skutku.
Cieszę się.
E, dostaliśmy też, podejrzewam, e, nie chcę tutaj rzucać słów na wiatr, ale jak sprawdzę dokumenty, to będę wiedział kiedy i co nam zostało odmówione.
Dziękuję bardzo. Magdalena Dynowska, bardzo proszę.
Mm, jeszcze pytanie do pana skarbnika właściwie, bo tego, tego zadania nie było wcześniej w projekcie budżetu.
Proszę. Nie było.
I no często jest tak, jak składamy jakieś wnioski, to pan skarbnik mówi, że no, jeżeli gdzieś dołożymy, to musimy skądś zabrać. Skąd zabieramy te czterdzieści tysięcy z wkładu własnego?
Tak. Przepraszam Panią. Te czterdzieści tysięcy mamy wolne środki, które wprowadzimy po zamknięciu, które mamy wolne środki, które wprowadzimy w momencie zatwierdzenia przez Radę wykonania budżetu. W tej chwili przesuwamy te środki z wydatków bieżących na te wydatki, czyli pożyczamy sobie z jednego, z jednej przegródki do drugiej i tą przegródkę uzupełnimy wolnymi środkami, które mogą zostać wprowadzone do budżetu dopiero w momencie, kiedy zostanie zatwierdzone przez Państwa wykonanie budżetu za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. A że tych środków wolnych trochę jest, więc jest z czego w tym momencie, na dzień dzisiejszy oczywiście, nie jest to beczka bez dna, bo przy tej inflacji to wiadoma sprawa, że szybciutko skończymy, że tak powiem, naszym działaniem.
Ja jeszcze mogę słowo?
Radny Walaszczyk się zgłasza, bardzo proszę.
I ja mam pytanie, do kogo należy ten teren, o którym mówimy o tej rekultywacji?
No to jest teren gminy.
Teren gminy, to jest boisko, tak?
To nie jest boisko.
To ja pytanie mam takie, dlaczego w innych miejscowościach nie pomaga się w utrzymaniu boisk, w rekultywacji, a w, tutaj się, że tak powiem, pomaga, tak?
To nie jest.
Dlaczego y, w zeszłym roku, jak, jak y, Mierszyce prosiły o, o wsparcie, to, to trzeba było to robić, że tak, z pieniędzy wioskowych, z funduszu sołeckiego, chodzi o koszenie, a tutaj słyszymy, że jest to ten teren wykaszany regularnie. Dlaczego tak jest, że w jednych miejscowościach jest, a w drugich miejscowościach jest inaczej?
Znaczy fundusz sołecki co do zasady jest tak samo funduszem gminy.
Ja rozumiem, ale teraz tak, Wądroże też dys- ale Wądroże też dysponują pewnymi zasobami pieniężnymi w, w ramach funduszu sołeckiego i tym, tym pieniędzmi nie, nie dysponują jako, do, nie dokładają ich do...
Więc to nie jest coś ekstra. Ja jeszcze raz powtarzam, jeżeli fundusz, jeżeli w ramach funduszu, jeżeli środki finansowe, które możemy pozyskać, wymagają jakiegoś wkładu własnego, to dlaczego na przykład sołectwa też nie to, co mówiliśmy wcześniej? Proszę bardzo, no to przecież sołectwa mogą również swój fundusz przeznaczyć jako wkład własny do, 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 do czegoś takiego. Czyli w tym momencie dysponentem jest sołectwo jako takie. No ale to jest na zasadzie mieć ciastko i zjeść ciastko, tego się nie da zrobić.
Mhm.
Radny Pustelnik się zgłasza, bardzo proszę.
Jeszcze raz do pana Bombickiego. W korespondencji, jaką pisał pan w sprawie tego niefortunnego konkursu, tak go będę nazywał, napisał pan, że zabiegi boiska w ofercie nie służą albo obniżają wartość punktową oferty. To jak, jak, jak z jednej strony, z jednej strony pan chce...
Na pewno nie napisałem w ten sposób, panie, panie radny. Proszę mi pokazać to zdanie, że tak napisałem.
Ja nie mam tych dokumentów przy sobie.
No więc nie możemy rozmawiać o czymś, czego pan nie ma przed oczami.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania?
Bycie bezczelnym nie znaczy, że jest pan kompetentny.
Panie radny, nie napisałem, że to obniża wartość punktową.
Nie. Napisał pan, że ja, ja, przy, ja przy, przywiozę to pismo następną.
Więc proszę przywieźć i będziemy rozmawiać.
Dobrze.
Czy są pytania do tego projektu uchwały? Bardzo proszę.
Nie widzę. Proszę Państwa radnych o przegłosowanie tego projektu uchwały. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada Gminy większością głosów podjęła uchwałę w sprawie zmian w budżecie gminy Wądroże Wielkie na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Kolejna uchwała jest to uchwała w sprawie zmiany uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej. I tu również proszę pana skarbnika o krótkie komentarze.
Bardzo krótko, wypadkowa zmian w budżecie, zwiększenie dochodów o kwotę wprowadzonych, wprowadzoną w budżecie i wydatków także o taką, a nie inną kwotę na, z podziałem na wydatki bieżące i dochody bieżące. Jeżeli Państwo wymagają, mogę na przykład.
Dziękuję. Bardzo proszę o pytania dotyczące...
Załącznik numer dwa nie ulega zmianie, w związku z tym, że to jest tylko taka zmiana porządkowa.
Dziękuję. Bardzo proszę o pytania dotyczące tego projektu uchwały. Nie widzę. Wobec tego proszę Państwa o przegłosowanie tego projektu uchwały. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada Gminy większością głosów podjęła uchwałę w sprawie zmian uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej. Bardzo proszę w tym momencie o odświeżenie tabletów, bo mamy zmieniony porządek obrad. Najlepiej jest wyjść i wejść jeszcze raz w program.
Teraz pana chwałę robić?
Nie, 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 kworum nie. Powinien się pojawić Państwu na tabletach kolejny punkt D w sprawie przedłużenia terminu yy, rozpatrzenia skargi. Wejdź jeszcze raz. Sesja. Znajdź sesję.
Weszłaś?
Czy pojawił się ten punkt u Państwa już?
Momencik.
Czekamy. Jeszcze zamknąć sesję. Yy, tu Mają Państwo wszyscy już? Pozwolę sobie, w związku z tym, że jest to podjęcie uchwały w sprawie przedłużenia terminu rozpatrzenia skargi, pozwolę sobie Państwu przeczytać ten projekt uchwały i uzasadnienie. Uchwała Rady Gminy Wądroże Wielkie w sprawie przedłużenia terminu rozpatrzenia skargi na podstawie artykułu osiemnastego ustawy z dnia ósmego marca o samorządzie gminnym i innych ustaw, Kodeks w związku z, z, w związku z, z ustaleniami Kodeksu Postępowania Administracyjnego Rada Gminy Wądroże Wielkie uchwala co następuje. Paragraf jeden. Wskazuje się nowy termin rozpatrzenia skargi z dnia dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na działalność wójta gminy Wądroże Wielkie w związku z organizacją i przebiegiem konkursu w zakresie upowszechnienia kultury fizycznej i sportu złożonej przez Akademię Młodego Piłkarza Wyrównać Szanse w Budziszowie Wielkim do dnia trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z przyczyn wskazanych w uzasadnieniu przedmiotowej uchwały. Paragraf dwa. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Gminy Wądroże Wielkie do zawiadomienia skarżącego o przedłużeniu terminu i wyznaczeniu nowego terminu załatwienia skargi, a także do pouczenia o prawie do wniesienia ponaglenia. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. W dniu dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do Rady Gminy Wądroże Wielkie wpłynęło pismo Akademii Młodego Piłkarza Wyrównać Szanse Budziszów Wielki trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt dziewięć czterysta trzydzieści Wądroże Wielkie w sprawie zaskarżenia działania wójta w związku z organizacją i przebiegiem konkursu z zakresu upowszechniania kultury fizycznej i sportu. Przewodniczący Rady Gminy Wądroże Wielkie skierował skargę do Komisji Skarg, Wniosków i Petycji w dniu dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Komisja Skarg, Wniosków i Petycji na posiedzeniach w dniu siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zapoznała się z treścią skargi, wysłuchała opinii członków komisji. Przewodniczący Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Gminy Wądroże Wielkie wystąpił z pismem do wójta Gminy Wądroże Wielkie o informację w sprawie materiałów dotyczących skargi. Zgodnie z artykułem dwieście trzydzieści siedem paragraf jeden K P A organ właściwy do załatwienia skargi powinien załatwić skargę bez zbędnej zwłoki, nie później jak w ciągu miesiąca. W razie niezałatwienia skargi w terminie określonym w tym przepisie stosuje się przepisy artykułu trzydzieści sześć i trzydzieści osiem Kodeksu Postępowania Administracyjnego. W myśl artykułu trzydziestego szóstego paragraf jeden Kodeksu Postępowania Administracyjnego o każdym przypadku niezałatwienia sprawy w określonym terminie organ administracji publicznej jest zobowiązany zawiadomić strony, podając przyczyny zwłoki. W zaistniałej sytuacji ze względu na konieczność przeprowadzenia wszechstronnego postępowania wyjaśniającego mającego na celu ustalenie stanu faktycznego i prawnego sprawy objętej skargą, w tym uzasadnienie, uzyskanie od wójta gminy Wądroże Wielkie niezbędnych materiałów, a następnie przedłożenie Radzie Gminy stanowiska przez Komisję Skarg, Wniosków i Petycji, zasadnym jest podjęcie przez Radę Gminy uchwały w sprawie przedłużenia terminu rozpatrzenia przedmiotowej skargi. Kolejna sesja Rady Gminy, na której Rada powinna podjąć uchwałę w przedmiocie rozstrzygnięcia przedmiotowej skargi, jest zaplanowana na miesiąc maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W tym stanie, stanie rzeczy przed, przedłużenie terminu rozpatrzenia skargi stało się konieczne i uzasadnione. Pouczenie. Zgodnie z artykułem trzydziestym szóstym, paragraf jeden ustawy z dnia czternastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Kodeks Postępowania Administracyjnego przysługuje skarżącemu prawo wniesienia ponaglenia do wojewody dolnośląskiego we Wrocławiu, Plac Powstańców Warszawy, za pośrednictwem organu prowadzącego postępowanie. Jednocześnie wskazuje się, że skarżącym służy prawo do wniesienia ponaglenia, jeżeli jeden. Nie załatwiono sprawy w terminie określonym w artykule trzydziestym piątym K P A lub w przepisach szczególnych ani w terminie wskazanym zgodnie z artykułem trzydziestym szóstym K P A, w nawiasie bezczynność. I drugie, postępowanie jest prowadzone dłużej niż to niezbędne do załatwienia sprawy, czyli przewlekłość tej sprawy. Zgodnie z treścią artykułu trzydziestego siódmego paragraf dwa Kodeksu Postępowania Administracyjnego ponaglenie należy uzasadnić. Przewodniczący Rady Gminy Wądroże Wielkie. I to jest cały projekt uchwały. W związku z tym proszę Państwa radnych o zadawanie pytań dotyczących tej, tej uchwały.
Ja mam pytanie.
Bardzo proszę.
Jaki jest faktycznie powód, bo z tego pisma nie bardzo jestem w stanie... Czy to jest jakiś świeży temat? Nie wiem, błąd...
Nie ma tu niczyjego błędu. Planowane było rozpatrzenie skargi na koniec kwietnia, bo była na, na ten dzień planowana sesja.
No tak.
W związku z tym, że powstała potrzeba zwołania sesji nadzwyczajnej, to na dzień dzisiejszy Komisja Skarg, Uchwał i Petycji nie ma przygotowanej takiej uchwały dotyczącej tej skargi.
Ale czy, czy komisja nie mogła się zebrać?
Ja nie jestem przewodniczącym komisji. Na dzień dzisiejszy to trwało tak szybko, że komisja chyba, z tego co ja wiem, jeszcze nie wszystkie dokumenty
Nie zdążyliśmy się zebrać.
Zapoznać z dokumentami.
Mieliśmy się spotkać w czwartek najbliższy i
ze wszystkimi dokumentami.
dwudziestego pierwszego.
ustalić wszystko i zdążyć przed najbliższą sesją. Niestety termin sesji się e, zmienił, mamy sesję nadzwyczajną, a komisja jeszcze się po prostu nie zebrała.
Zmienili.
Ale w czwartek będziecie się spotykać, tak? Dobrze rozumiem?
Tak.
Ten czwartek.
Tak.
No tak, tylko że no ja nie, nie chcę zwoływać sesji. Też nie wiadomo, czy jak się zabiorą na najbliższej sesji, czy też y, będą mieli wszystkie dokumenty i czy przygotują, czy będą w stanie przygotować uchwałę, a ja bym musiał zwołać sesję tylko dla tej jednej uchwały. Także zasadnym jest i bardzo proszę Państwa radnych o to, żebyśmy przedłużyli termin rozpatrzenia tej skargi do sesji, którą będzie zwołana prawdopodobnie pod koniec maja, chyba że wcześniej nastąpią jakieś inne nieprzewidziane sytuacje i będzie ta uchwała gotowa, to będziemy wtedy prosili o to, żeby ją rozpatrzyć na najbliższej, na najbliższej sesji, która zostanie zwołana.
A komisja zbiera się gdzie?
W Urzędzie Gminy.
O godzinie? Kiedy? W czwartek?
Wstępnie jest na godzinę dwunastą, ale z racji, że nie będzie wspólnego posiedzenia komisji, to jeszcze rozpatrzymy zmianę godziny. Ale dwudziestego pierwszego
To bardzo proszę, bardzo proszę mnie poinformować o terminie tego spotkania komisji, dobrze?
przychylimy się.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś inne pytania dotyczące tego projektu uchwały? Bardzo proszę. Nie widzę, w związku z czym proszę Państwa radnych o przegłosowanie projektu uchwały. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada Gminy jed-, większością głosów podjęła uchwałę w sprawie przedłużenia terminu rozpatrzenia skargi. W związku z tym, że wyczerpaliśmy porządek dzisiejszej sesji, zamykam obrady czterdziestej sesji Rady Gminy Wądroże Wielkie. Dziękuję Państwu radnym za przybycie.
Ja zaraz zapomnę.
A